Jednak dzisiaj nie nagram, ale nagram taki króciutki w sumie pogadankowy odnośnie zapowiedzi odnośnie najbliższych właśnie filmików, najbliższych dni. Na pewno będzie ten zapowiadany filmik odnośnie takich nieperfumowych. To właśnie będzie filmik odnośnie second handu, czyli moich ostatnich zdobyczy z second handu. Kilka rzeczy w sumie jest, tak jak mówiłam wtedy, że <laughs> dałam do prania, teraz w sumie już mogę je pokazać, więc takie coś się na pewno pojawi. Jeżeli chodzi o filmiki takie jeszcze nieperfumowe, kosmetyczne, to już przymierzam się w sumie chyba nakręcę moich ulubieńców kosmetycznych kwietnia, dlatego że już w sumie mam takich swoich ulubieńców. Być może też, bo w jakimś filmiku wspominałam o tych takich dwóch paletkach, tam gdzie a propos róży. I właśnie być może je trochę zrecenzuję, bo ostatnio starałam się ich trochę poużywać, żeby trochę <laughs> bardziej móc je zopiniować. I nie powiem, z tej takiej małej, gdzie są cztery cienia i róż, jestem, nie oczywiście w 100%, ale jestem bliżej tak niż nie. Jeżeli chodzi o cienie, to jestem bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o róż, to nie. <laughs> Co jeszcze? Być może będzie filmik o rozświetlaczach i bronzerach, które ja postanowiłam, ja mam zakupione, a postanowiłam w sumie chyba dalej znowu spróbować je używać. Ogólnie jest tak, że <clears throat> tak jak róże używam namiętnie, po prostu chyba, nie wiem, czy zdarzyło się nie użyć różu jakiś dzień. Natomiast jeżeli chodzi o bronzery i rozświetlacze, to już u mnie to jest tak różnie. Chociaż biorąc pod uwagę, że jest tak różnie, to wyjątkowo dużo ich mam. Co jeszcze? Ten filmik o Lili Lolo na pewno się pojawi. O kosmetykach Lili Lolo. Co jeszcze? Perfumowych, bo to jest zasadniczy temat, taki główny nurt, główny człon moich właśnie filmików. To na pewno będzie filmik o Rouge Ban Rouge. To wspominam, ja mam bardzo dużo zapachów tej marki, uwielbiam tą markę i nie tylko pod kątem perfum, ale również pod innym kątem, również właśnie między innymi makijażowym. Ale tak mówię, z tego co się orientuję, nie wiem, czy we wszystkich Douglasach już jest dostępna ta nowość, druga nowość, bo <laughs> jedną z nowości ja mam, czyli Arkadię, przecudowny zapach. Drugą właśnie jest Tenera i z tego co się orientuję, ona już jest dostępna, więc dzisiaj chyba spróbuję ją potestować, więc wtedy będę mogła właśnie nakręcić taki filmik. Innym filmikiem to prawdopodobnie będzie seria o aqualegoriach. Wcześniej planowałam stworzyć jeden filmik o aqualegoriach, ale doszłam do wniosku, że nie jestem w stanie stworzyć jednego filmu, tylko że Bogactwo tej serii jest po prostu tak ogromne, tak duża różnorodność, że gdybym chciała tak wszystko omówić w jednym odcinku, to film byłby strasznie długi. Więc prawdopodobnie będzie rozdzielone. Na przykład będzie rozdzielone moje najukochańsze aqualegorie, największe, powiedziałabym, takie wtiopy, największe takie buble, porażki, jeżeli chodzi o aqualegorię, w pewnym sensie też rozczarowania. Nie wiem jeszcze, co dokładnie tam jeszcze będzie, ale coś jeszcze będzie. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, trochę zostałyby wstrzymane, ale oczywiście nadal będzie kontynuowane. Na pewno pojawi się fiołek, na pewno pojawi się irys, bo wydaje mi się, że nie było. Piwonia, to tak z kwiatów. Jeżeli chodzi o owoce, jabłko, z tego co się orientuję, nie było. Wiśnia, więc to też się będzie pojawiało. Oczywiście nadal będą na bieżąco różne recenzje, będą oczywiście olśnienia, jeżeli takowe się pojawią. Czasami to po prostu olśnienia są zastępowane jakimś filmikiem z recenzją. Będą oczywiście nadal takie filmiki pogadankowe, gdzie będą po prostu różne, to będzie oczywiście ten cykl, co wspominałam, dzienniczek perfumowy, czyli tak właśnie cały tydzień w perfumach. Oczywiście kontynuacja między innymi cyklu perfumiarzy. Te wszystkie cykle oczywiście będą kontynuowane. To nie perełki zapachowe, twinsy zapachowe, to wszystko nadal też będzie, tylko po prostu musi się pojawić jakby materiał do tego, czyli coś, co faktycznie okaże się daną perełką zapachową, czy coś, co właśnie będzie bardzo bliźniacze. Oczywiście czasami jest tak, że tak jak mówię, powstał filmik o bliźniakach odnośnie Daisy i Chanson Tendre. W sumie to mogło być zawarte w Twinsach, ale to już się zrobi osobny odcinek, bo tego się nazbierało po prostu bardzo dużo odnośnie bliźniaczości. Natomiast typowo w Twinsach będą takie właśnie bardziej pary zapachowe. Tylko tak jak mówię, muszę sobie porozpisywać, które już takie pary zamieściłam, żeby po prostu czegoś nie powtórzyć przypadkiem. Co jeszcze? Pojawiają się czasami filmiki, nie jest ich dużo, które są w postaci slajd, pokazu zdjęć. I nie wiem, czy one są do końca zawsze zauważalne pod takim kątem, że wydaje mi się, że na telefonie ich nie pokazuję, na telewizorze, w aplikacji YouTube ich nie pokazuję, że one są tylko dostępne na komputerze. Więc jeżeli takie się będą nadal pojawiać, to one w taki sposób będą cały czas, czyli właśnie, że będą dostępne tylko wtedy. Nie wiem, czy ich nawet pokazuję na telefonie, trudno mi to teraz w sumie ocenić. Jakie filmiki się pojawiają w ten sposób? Były filmiki na przykład odnośnie mojej manii zdjęć, tam dlaczego wiesz, miałam rozładowany telefon, takie były chyba 3 filmiki, tam były różne zdjęcia. Były, czyli można powiedzieć takie trochę uzupełnienie filmiku o mnie, tak samo jak filmik właśnie o moich pasjach, alfabet w pasjach. Z tego względu, że tak naprawdę filmik o mnie był taki bardzo taki luźny, powiedziałabym, że ten filmik właśnie alfabet w pasji zainteresowania, co lubię, to jest taki bardziej o mnie, a taki skonkretyzowany i taki bardzo, bardzo taki sztywny trochę, ale bardzo taki konkretny i dużo informacji naraz, dlatego że to są w sumie bardziej hasła. Tak jak mówiłam, te filmiki, zdjęcia też pokazują <laughs> przede wszystkim moje ogromne zainteresowanie do podróży, do oceanu, do morza.
Do robienia zdjęć również, do roślin. <laughs> Ostatnio właśnie ten cykl, nie wiem, czy będzie to kontynuowany, ale właśnie odnośnie zdjęć, tydzień w zdjęciach, czy 2 tygodnie w zdjęciach, czyli właśnie różne zdjęcia, fotografuję rzeczy, które mnie interesują, nie wiem, przedmioty, miejsca, różne rzeczy. Były też filmiki odnośnie zdjęć i takich pokazów, co mogą nie być widoczne na telefonie czy telewizorze, aplikacji. Moje ulubione ostatnie odcienie pomadek, chyba były lakiery do paznokci, więc trochę rzeczy mi się takie pojawiało rzeczy. A propos alfabetu, może być alfabet perfumeryjny, czyli właśnie dany, na przykład, nie wiem, na literę ulubiony, nie wiem, zapach albo marka, albo kosmetyczny może też będzie. A propos właśnie przedstawiania właśnie rzeczy typu jak były róże, to właśnie jak mówiłam, bronzery, rozświetlacze, może będą jeszcze lakiery całościowe, tylko że w pewnym sensie już przystopowałam, czyli doszłam do wniosku, że mój po prostu zakupoholizm jest trochę zbyt, zbyt po prostu, nie chcę być męczący, ale nawet nie chodzi, że absorbujący, tylko po prostu chodzi mi o coś takiego, że w konsekwencji taka ilość rzeczy po prostu nie jestem w stanie tego pomieścić i też minimalizm, może u mnie o minimalizm kosmetyczny będzie ciężko, bo to jest za dużo rzeczy, ale żeby przystopować i raczej zużywać to, co mam, czyli bo i tak tego jest za dużo. Tak jak patrzę, nie wiem, kiedy jestem w stanie zużyć te wszystkie lakiery, te wszystkie pomadki i tak dalej, tego po prostu jest wszystkiego za dużo. Tyle dobrze, że takie lakiery to wiadomo, z lakierami jest trochę łatwiej, czy z jakimiś takimi rzeczami sypkimi, ale już staram się takimi rzeczami, które mogą się popsuć, uważać i nie otwierać tego po prostu za dużo naraz. Dziękuję za uwagę.